W imieniu Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej witamy Państwa w pociągu L K A relacji
Łódź Fabryczna.
Zgierz. Przypominamy o obowiązku posiadania ważnego biletu na przejazd. Bilet można zakupić w biletomacie lub u kierownika pociągu, który służy również niezbędną pomocą. Życzymy przyjemnej podróży. Następna stacja
Łódź Niciarniana.
Przypominamy o obowiązku posiadania ważnego biletu na przejazd. Stacja
Łódź Niciarniana.
Widzew. Przypominamy o obowiązku posiadania ważnego biletu na przejazd.